Jo, siemanko, z tej strony. Hej, Wlej, dzisiaj ze mną.
Cookie Game. I zaczynamy reklamą pięknie.
No.
Damy sobie twoją tą jakby nagrywarkę tu. Mam nadzieję, że nas słychać, bo ostatnio jak patrzyłem na film.
No.
Oh my god.
Trzeba było koło ucha.
<laughs> Okej, nie masz potworków, bo wyłącz ci.
No, woda.
A i propos, jak nie masz...
Ej, to, to są niedźwiedzie prawy?
No, a doknij, patrz to.
No.
Masz taką coś. O, widzisz, on ucieka zamiast atakować się. <laughs> Teraz możesz na, na spokojnie.
Nadal jeszcze nic.
Ja naprawdę nie wiem, jak ty grasz, ale tak masz ciemno. A propos, zobaczymy, jak widzowie się spisali. Bo chcę zobaczyć...
Zobaczymy, co to jest. Jakaś dziura.
Zobacz, chcę, zob- chcę zobaczyć, ile ludzi poglądało filmik Zuzi.
Czyli hej Brej.
Tak się nazywa w prawdziwym życiu. A wy zgadnijcie, jak się nazywam. Zgadnijcie. No nie zgadniesz, Filip.
No.
Jeden hej berej. Dwa subskrypcje. Pięć osób. Spoczko. Więcej informacji. Data. No wczoraj zaczęła. A zgadnij, że ja niby miałem kanał od dwa tysiące dziewiętnastego. Czyli trzy lata, ale tak naprawdę zacząłem niedawno.
Nie wierzę ci, chłopie.
No dziesięć dni temu w sumie, prawie. A, jutro są walentynki, także może coś przygotujemy, nie? Bo jutro święto walentynki. Jaki najbardziej lubisz yy, ten, jak to się nazywa? No na przykład typu święta albo coś, co najbardziej lubisz? Ja lubię tłusty czwartek.
A ja lubię święta, no bo są wtedy prezenty, a ja nie lubię słodkiego.
No, znaczy ona lubiała i lubi, ale mówi tak, bo nie może słodkiego. Nie? Co to jest?
Nie mogę, ale... No w sumie takiej czekolady bez orzechami nienawidzę.
Powiedz, co nie umiesz, co nie, co nie możesz jeść.
Nie mogę jeść cytrusów, czekolady. E, jak to było chipsy?
No, ja ci steruję.
Na biało. I
I tyle, dobra, nieważne, bo...
tyle. Zapomniałam.
Dobra, nie wiem, stnij drzewo albo zrób dom <laughs> najlepiej. Metal. Aj, sorry, że ona ma jeden film dziennie, ale może dzisiaj zrobimy nawet.
Trzy albo dwa.
No.
No zobaczycie, może pięć.
No, bo jakby teraz mamy duży dostęp, nawet nie, nie mówcie, że no nie wiem co. Bo mamy teraz dużo czasu, nie?
I coś w komentarzach napiszcie.
W komentarzach.
Które tu?
Jesteś super! Jak ty się nazywasz?
Hej, brej. O, rzeka.
Hej.
Rzeka.
Ale powiem ci, że nazwę na...
Tylu? Jakieś jajko! Mam jajko czegoś.
Jakie jajko?
Tu.
To jest Śnieżka.
O.
Możesz ją rzucić. Do... Kliknij na Śnieżkę i przytrzymaj. O, rzuciłaś się. Co jest ty?
Tylko wielka.
O.
Rzuciłam nareszcie.
Była koło ciebie. Lol, ale dziwne ty masz. Powiem wam, że to jest niby nowszy telefon, a trochę słabszy ode mnie, nie?
No.
Łatwiej się umie pyka, bo no ten trochę już ma na karku.
Ale fajny lód. Ej, to woda czy lód? Lód, na szczęście.
Lód.
Ej, a to co to?
Co?
To jest twardy lód?
To, y, to jest no twardy lód. To jest Ice Spikes.
A myślałam, że to diamenty.
Diamenty, kurczę.
A wolę a ten. Yy, chciałbyś pieska oswojonego, który cię kocha, czy diamenty? Lipki.
Aha, ale ile diamentów?
No w sumie cztery.
To jest... O, to pies lepszy.
No. No bo, bo na TikToku jest jeden diament i jeden oswojony pies i ja wybrałam psa.
W prawdziwym życiu?
A na TikToku.
W Minecrafcie?
No.
W Minecrafcie to lepiej wziąć diamenty, później se ogarniesz y, ten miecz.
Nie, no bo albo pies idzie do lawy, albo diamenty.
Ale czekaj, powiem ci. Jakbyś miała wybór psa, a diame- dwóch diamentów chociaż.
A ty zapominasz, że nagrywamy?
Nie.
O, coś tam jest, jakieś światełko czy coś? Jakaś jaskinia, pójdziemy do niej.
Naprawdę wow, że ktoś poglądał filmik Zuzi. Ty w ogóle masz właśnie, skina ci trzeba ogarnąć.
No właśnie.
Bo masz takiego skina. W następnym odcinku zobaczycie, jak wygląda. Czekaj, kliknij trzy kropki.
No.
O, tak wygląda Zuzia.
No.
Trzeba jej ogarnąć skina, bo ona nie jest chłopakiem. To już...
No, tylko dziewczyną.
No to chyba już...
Ale mam takiego skina.
Chyba wiecie już po głosie.
W innym świecie mam innego skina, a w innym świecie mam innego.
Co jest? Tym, tym, bar- tym bardziej cię słucham tak i nie mówię, to coraz dziwniejszy twój głos jest taki.
Ale nareszcie muszę do tego dziadka. Dobra.
Co jest coraz dziwniejszy?
Nie, nie, nie mogę przejść przez ten lód. Więc idę.
Ja bym proponował ci iść do tych drzew, ściąć drzewa albo szukać wioski, ale nie na lodzie, bo na lodzie na pewno nie będzie wioski.
A wiecie co? Właśnie. Yy, ja całą noc szłam po lodzie. No serio. A ty co się śmiejesz?
Ale powiedz całą noc w Minecrafcie, czy w prawdziwym życiu. Może w prawdziwym życiu całą noc zamiast spać, to chodziłaś po lodzie. <laughs>
Nie no, yy, u nas w prawdziwym życiu, ale nie w Minecrafcie, tylko w prawdziwym.
No.
Co nie, Filip?
Ona tak się boi lodu. Jak szła do mnie, to ona...
No.
Ja się boję, ja się boję, trzymaj mnie, trzymaj mnie.
Przestań.
I tak cały czas.
I tak nie mówiłam.
Uweź. Bo się boję, jak idę do ciebie, to się boję.
Tu dziura i tu dziura.
Jak ty to robisz, mówi. Ej, Zuzia, Zuzia.
Trochę dziur zrobiłem wody.
Ej.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Czekaj. Nic się nie odzywa, patrzcie to.
Reklama. Ale to nie do was, to tylko reklama.
Zuzia, cicho, nie mów nic. No daj X, żeby nie słyszeli tego. I patrz to. To jest jej film, słyszycie?
Nic nie słychać. No bo trzeba do ucha dać.
Czekajcie.
O, jaki malutki zając.
O. To, to.
Ej, zając, poc... Niedźwiedź!
Dobra. To ty?
<laughs> Ale co tam było? Niedźwiedź.
A moje, czekaj, bo ja się wziąłem na swój kanał.
A, chciałam powiedzieć niedźwiedź, no bo niedźwiedź. Chciałam powiedzieć...
A to jest moje.
Siemaneczko, z tej strony Kuki, mam siódma zaczynamy odcinek, zanim był...
Co to ma być? Widzicie? Ja mam chyba lepsze.
Ej, patrzcie, co to jest!
Nie, bugi są. Ja bym ci proponowała cokolwiek zrobić, niż chodzić i gadać. Halo!
Ej, ktoś nas słyszy? Jak nie, to napiszcie też w komentarzach.
Jak nikt cię nie słyszy, to kto by powiedział coś w komentarzach. No i proszę, pa, proszę, jak ktoś jest nowy na tym kanale i mnie nie ogląda, to proszę mnie z... może nie zasubskrybować, ale chociaż pooglądać.
No.
Bo ostatnio patrzę.
Albo chociaż dajcie lajki, no bo ja nie mam tak dużo lajków.
Na razie w ogóle nie masz. Ja w sumie też nie mam jakoś dużo tych lajków trochę.
A ja wcale nie mam. Łe, łe, łe.
A, wyślę sobie film.
Ej, widziałam to jaskinię?
O nie, to był, to, to było, to dziwnie, bo
Ej, Filip, yy, chodzę kółko czy nie chodzę? No bo ja myślę, że nie.
chodzisz w kółko.
No na serio?
Ja to widzę po górach. Widzę dziesiąty raz tą samą górę. Także ja bym ci proponował chociaż...
Płynąć?
Nie, iść tylko w jedną stronę, nie kręć się, tylko idź w jedną stronę.
Dobra, idę z tą stroną.
A jak będzie cię lód trzymał, to albo kop, albo idź tutaj, bo wtedy to nie zakręcisz. Kurczę. Minecraft część czwarta. Hmm, jak to nazwać? Pan... Czekaj. Pan... D. Tak, ja chcę zobaczyć. To jest... Tak. Raz, dwa, trzy. Dobra, czyli to. <laughs> Odzywaj się trochę, bo ja zaraz ci... Minec.
No jestem, jestem, tylko chodzę i milczę.
Milczę.
Ej, tego też nie było, co nie?
Raft. No to, to już idziesz da- dalej. Może cośkolwiek znajdziesz, bo już jedenaście minut.
Co tam jest?
Hashtag.
Co tu jest? To tu. Koło lodu. Filip, co to jest?
A to?
No.
Taki lód. Nie wiem, co to jest. Zostaw. Nie wiem, skończ odcinek <laughs> najlepiej.
Co?
Bo naprawdę zaraz nie będziesz mogła tego wrzucić, bo już...
Ej, tu jest śnieg czy piasek? No bo ja nie wiem.
Pani...
Nie no, śnieg.
Psa pana.
Ej, nie było tej góry. Co nie?
Nie. Teraz zauważyłem najlepszą miniaturkę na świecie. Minecraft część druga. Teren ogarniamy. Zamiast terenu pokazała mi się reklama hot dogów.
<laughs>
A patrz, to miałem też takie coś. O, tutaj.
Nie mogę patrzeć.
Patrz to. A Boże!
A gdzie ktoś tu był, co nie?
Proszę, zobaczcie to.
Ktoś tu był.
Nie, to są bugi.
O, poranny niedźwiedź.
Ja bym zakończył odcinek.
I kolejny, i kolejny. Trzech poranny.
Ja muszę zakończyć odcinek, zrobili.
No to się żegnamy w następnym odcinku.
Tak, tylko chcemy coś wam...
Pokazać.
O, żegnamy się, cześć.